Cześć. Ten film jest do wszystkich tych, którzy mają poczucie winy, oceniają siebie, mają ciągły brak, ciągłe niezadowolenie z siebie. Cały czas by było coś do naprawy, cały czas nie jestem taką wersją siebie, jaką chciałbym być albo jaką chciałby ktoś, żebym był. I to jest bardzo dobra wiadomość dla ciebie. Dla ciebie, który nie jesteś w stanie siebie zaakceptować taki, jaki jesteś. Uwaga! Tu i teraz masz potężny, wielki dar. Tym darem jest tu i teraz. Zobacz, że ten moment teraz, czyli ty teraz, nie ja byłem, ale ja teraz, przyjmujesz jako obecność, jako moment teraz, przyjmujesz siebie w pełni takiego, jakim jesteś. Z prostej bardzo przyczyny. Bo tak jest. Wszystko, co jest w tobie teraz obecne, jest. I nie ma sensu temu zaprzeczać. Należy to przyjąć. Przyjąć jako moment teraz, jako ja teraz. Nie osobowość ja byłem i będę, ale ja teraz. I zobacz, ten moment teraz przyjmuje wszystko takim, jakim jest. Przyjmuje bezwarunkowo. I ty jesteś tą bezwarunkowością tu i teraz. Gdy tylko uzmysłowisz siebie, swoje własne istnienie tu i teraz, które jest nieuchwytne dla tej świadomości umysłu byłem, tylko to istnienie, które jest bezustannie, promieniuje bezustannie. Ten świadek tego, co się wydarza, ten świadek tej mojej całej psychostruktury, tej mojej całej historii życiowej, tych wszystkich bagażów. Świadek. To jest bezwarunkowy świadek. Ten moment teraz jest nieosobowy i bezwarunkowy. I ten moment teraz przyjmuje ciebie takim, jakim jesteś, bez najmniejszego warunku, bez gadania, bez wybrzydzania, bez oceniania i bez osądzania ciebie. Dlaczego zatem ty wykorzystujesz ten moment teraz, by oceniać siebie za coś, co już odeszło, co by chciało odejść? Zauważ siebie teraz i przyjmij w pełni siebie tu i teraz. Tu i teraz, ze wszystkim, co jest. Ze wszystkim, czym jesteś, ponieważ ten moment teraz kocha cię, akceptuje i przyjmuje w pełni, jakim jesteś.